Radio Katowice.
Witam Państwa ponownie, przed mikrofonem Józef Wycisk, a dziś naszymi gośćmi są doktor Marcin Baron, witamy serdecznie,
Dzień dobry.
oraz doktor Bartłomiej Gabryś, również serdecznie witamy.
Kłaniam się, dzień dobry.
Oczywiście nie muszę dodawać, że obaj panowie reprezentują Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach. Zacznijmy jednak od podstawowego pytania, które świat sobie dzisiaj zadaje, a mianowicie, czy tak wielki kraj, potężny kraj jak Rosja, czy działaniami międzynarodowymi można doprowadzić ten kraj do bankructwa, czy nie? A jeśli tak, ile powinno nam to zająć czasu? Pan doktor Bartłomiej Gabryś
Gdybym miał odpowiedzieć szybko, to powiedziałbym, że prawdopodobnie nie. Jeśli chodzi o rynek wewnętrzny, jest to tak duże państwo, że ono sobie jest w stanie znaczną część tego obrotu gospodarczego i tego obrotu wynikającego z takiej codziennej aktywności pod tytułem co zjeść i z czego ewentualnie wziąć to, co chcemy zjeść, prawdopodobnie sobie poradzi. Natomiast bez wątpienia dzisiaj w skali zarówno historycznej, ale też i w skali globalnej, skala różnego rodzaju sankcji, która spłynęła na Federację Rosyjską, jest tak duża, że wpłynęliśmy na obszar oceanu wody, którego do tej pory nie znaliśmy. Więc jakbym miał szybko odpowiedzieć, to raczej bym powiedział, że to nie jest aż tak bardzo realne, aczkolwiek jeszcze raz wpłynęliśmy na wody, których do tej pory nie znaliśmy. Wiele rzeczy może się wydarzyć. Podam prosty przykład, dla którego nie jest to taka prosta do udzielenia odpowiedź. Jeżeli my szacujemy swoje zasoby złota, które zawsze są uważane za taki element no, stabilizujący państwo w sytuacjach kryzysowych, i my je mamy na około dwieście trzydzieści ton. Jeśli Stany Zjednoczone mają ponad osiem tysięcy ton, to w tej chwili Federacja Rosyjska ma, <clears throat> o ile dobrze pamiętam, dwadzieścia trzy tysiące ton. Więc jeżeli to jest pewna skala, o jakiej mówimy, no to proszę popatrzeć, jak trudne jest udzielenie odpowiedzi na pytanie, które postawił pan redaktor.
i pan doktor Marcin Baron, to samo pytanie?
To samo pytanie i tak samo trudna odpowiedź. Przede wszystkim trzeba pamiętać o jednej z podstawowych zasad marketingu, że klient czy odbiorca nigdy nie jest ten sam w skali całego kraju, w skali całej populacji.
I tutaj też pytanie, kogo to dotyczy, bo troszkę tak jak powiedział Bartek, z pewnością jeżeli chodzi o rynek wewnętrzny, to on w dużej mierze będzie w jakiś sposób zaspokajany, ale z drugiej strony pytanie o to, na ile te sankcje mogą wywołać zmianę społeczną. Można przypuszczać, że w wielu aspektach społeczeństwo rosyjskie nie do końca jest świadome tego, co się dzieje przez totalitarne podejście czy przyzwyczajenie do życia w kraju totalitarnym może bardzo wiele znieść i to by sugerowało, że na swój sposób sankcje ekonomiczne, te zewnętrzne, mogą się aż tak szybko nie przełożyć na przykład na duże niepokoje społeczne, chociaż spadek rubla jest przecież widziany jak na dłoni i to, że nie można wybrać dolarów z banku, to, że w zasadzie rubel przestaje być jakimkolwiek towarem wartościowym, to chyba jednak każdy widzi, ale też jest ta grup, druga grupa klienta bardziej świadomego, klienta bardziej nastawionego na korzystanie z bogactwa gospodarki rosyjskiej, która też przecież jest, i to są ludzie, którzy zostali odcięci od możliwości podróżowania, którzy zostali odcięci od możliwości dokonywania transakcji internetowych. No i pytanie, czy jest to taka siła, która będzie w stanie wywołać pewien ferment polityczny, bo na pewno ta świadoma grupa konsumentów, ona bez wątpienia odczuła to, że wartości firm, które może mają w swoich portfelach akcji, spadły, a na pewno odczuła to, że pieniądze, które mieli, po prostu z dnia na dzień stają się może nawet wręcz bezużyteczne.
I z tego poziomu globalnego przejdźmy do naszych polskich problemów. Zacznijmy od sytuacji polskiej złotówki. Narodowy Bank Polski interweniował na rynku walutowym w celu umocnienia złotego i wydał komunikat, w którym mówi wyraźnie, że kondycja złotówki wcale nie jest powiązana czy nie odzwierciedla sytuacji naszej polskiej gospodarki. Czy my po raz kolejny zresztą chyba mamy do czynienia z taką sytuacją, że ci, którzy handlują walutami, zarabiają na tym, po prostu potraktowali polską złotówkę tak, jak, nie wiem, jak walutę Ukrainy czy innego kraju? Pan doktor Gabryś?
No, niestety tak to jest, że spora część traderów walutowych traktuje rynek środkowoeuropejski jako pewien taki wspólny worek. Ja przepraszam za ten kolokwializm, ale taką, taki wspólny element. No i w momencie, kiedy tutaj dzieje się coś złego u któregoś z naszych sąsiadów, jego gospodarka nie domaga, lub tak jak w przypadku Ukrainy mamy do, do, do czynienia z sytuacją wojny, no to też jesteśmy postrzegani no, w takich kategoriach no, pewnego wspólnego worka, no i otrzymujemy ten rykoszet, niestety również jeśli chodzi o wartość złotówki. Jednak do tego jeżeli popatrzymy na kraje, które bardzo mocno angażują się w tą część pomocową. Jeżeli popatrzymy na to, które kraje mogą zostać dotknięte w tej chwili różnego rodzaju konsekwencjami wynikającymi z migracji społeczeństwa ukraińskiego i kosztami, które będą się z tym wiązały, miejmy tego świadomość, bo to będą koszty nie na dzień, na tydzień, tylko na miesiące, to być może jest w tym pewien element uzasadnienia. No, nie jesteśmy na tyle bogatym państwem, aby tego rodzaju, tak dużej migracji nie zauważyć w kosztach funkcjonowania państwa.
Mhm.
Ona będzie miejsce. Więc jeżeli wracamy do tej wycofki, ona prawdopodobnie ma swoje uzasadnienie nie tylko, tak jak mówię, w tym takim wspólnym wrzuceniu do tej przestrzeni geograficznej, w jakiej się znajdujemy, ale również w prawdopodobnych kosztach, które nasze państwo będzie ponosić.
I pan doktor Marcin Baron na temat właśnie sytuacji polskiej złotówki.
Reagowanie inwestorów światowych jest w moim przekonaniu zupełnie naturalne. Jesteśmy krajem, który, który ze względów i geograficznych, i politycznych jest krajem, który jest w jakiś sposób zagrożony. No a jego waluta też ma taką pozycję na świecie, jaką ma. Wobec tego ci, którzy się zachowują racjonalnie, wycofują się z niej, co oznacza, że wartość naszego pieniądza spada. Tutaj nie ma się co dziwić, tutaj poniekąd płacimy cenę za to, że na przykład nie jesteśmy członkami strefy euro. Prawdopodobnie gdybyśmy byli w euro, to oczywiście być może dotykałyby nas inne słabości, które są z tym związane, ale tutaj na pewno bylibyśmy w o wiele bardziej stabilnej sytuacji, co oczywiście nie zmienia faktu, że apel czy informacja Narodowego Banku Polskiego stanowiąca o tym, że ta deprecjacja złotego nie odzwierciedla do końca fundamentów polskiej gospodarki, wydaje się być prawdziwą, no bo to jest jednak reakcja na kryzys ukraiński, a nie utrata podwalin gospodarczych w Polsce, chociaż wiemy, że nasz bank tuż przed inwazją na Ukrainę dokonywał różnego rodzaju przedsięwzięć, które miały wzmocnić złotego. Stąd też tak jakby mamy troszeczkę, jeżeli chodzi o sytuację polskiego banku i siły złotówki, taką kumulację różnych efektów, które się przytrafiły w ostatnich tygodniach.
I z tego poziomu krajowego teraz już przejdźmy do naszego poziomu regionalnego. <clears throat> Uchodźców z Ukrainy, chociaż właściwie chyba powinniśmy powiedzieć uchodźczyń, bo to są zazwyczaj kobiety, młode dziewczyny z dziećmi na rękach. Może być nawet i milion, nawet i więcej. My już chyba dzisiaj przekroczyliśmy pół miliona, nie sprawdzałem przed chwilą żadnych danych.
W każdym bądź razie pytanie podstawowe jest takie. Czy samorządy, samorządy, na które niedawno spadł Polski Ład, było wiele opinii na temat tego, że samorządy obawiają się o swoje budżety, obawiają się o swoje pieniądze, nie wiedzą jak będzie, nie wiedzą na co, ile mogą wydać. Teraz mają, <clears throat> teraz mają niestety dodatkowy problem. Ja chciałbym być jasno i wyraźnie zrozumiany. To jest oczywiste, zrozumiałe i jasne, że tym ludziom trzeba pomagać i tu nie ma żadnej dyskusji, ale nie, czy nie przydałby się jakiś taki sygnał mówiący wyraźnie o tym, że zastanowimy się nad tym, jak to wygląda, jakie pieniądze zostaną wydane, zostaną wydane, wszystko się jakoś ureguluje, ustawi. Mówi taki, mówię taki sygnał płynący gdzieś z Warszawy. Pan doktor Gabryś.
No ja w pełni podzielam słowa pana redaktora dotyczące pomocy i mogę też podzielić się doświadczeniami własnymi z tej pomocy, bo też staram się ją realizować. Wczoraj no, takie moje osobiste doświadczenie wynikające z dowożenia żywności w jeden z punktów, który jest akurat w Katowicach, no i, i rozmowa z osobami, które realizują ten punkt pomocowy, które mówią, no nie, nie dowieziono nam łóżek. Łóżek polowych, które mają do nas dotrzeć z tych zasobów wojewódzkich. Nie dostaliśmy ich, one pojechały w inny punkt, który były szybciej potrzebne i była no, większy popyt, mówiąc takim językiem ekonomicznym. Co to oznacza? To oznacza, że my nie zdajemy sobie sprawy, takie jest moje przekonanie na dzisiaj, i jak ogromnym zaangażowaniem na wszelkich poziomach i władzy centralnej, i władzy wojewódzkiej, i władzy samorządowej będziemy się musieli zderzyć. Ja nie sądzę, żeby samorządy były na to przygotowane. Będą samorządy, które ze względu na swoistą poduszkę finansową, które, które mają, no, są samorządy, które sobie radzą lepiej i są takie, które sobie radzą nieco gorzej, więc te, które będą radzić sobie lepiej, pewno ta pomoc będzie nieco innego typu, może bardziej taka idąca w stronę właśnie zakupu nowych rzeczy. Są pewne elementy, które są dostępne, no bo, no bo mamy zapasy, jeśli chodzi o obronę cywilną i takie różne elementy, one są. Ale ten wczorajszy przykład, którego sam doświadczyłem, pokazuje, że na dzisiaj samorządy nawet nie do końca radzą sobie z tymi elementami dotyczącymi koordynacji. Ja nie mówię, że wszystkie i nie w każdym momencie, ale jeszcze raz, my jesteśmy na początku tego, co się dzieje i mam nadzieję, no jestem przekonany, że tak będzie, że samorządy wypracują metodykę pomagania. Te osoby dopiero tak naprawdę zaczynają do nas w tych większych ilościach dochodzić, dojeżdżać. Nas naprawdę czeka potężny przyrost tych osób, to są ilości, pan redaktor mówi pół miliona, osób, które po pierwsze trudno będzie zagospodarować gospodarce, bo to będą w większości kobiety z dziećmi. One nie pójdą do pracy tak jak mężczyźni, którzy, którzy byli. Co więcej, wiele podmiotów, zresztą świeżo jestem też po rozmowie z prezesem strefy i rozmawialiśmy między innymi o tym, że część podmiotów straciła możliwości realizacji swoich zamówień, dlatego że część osób pracujących pochodzenia ukraińskiego, którzy u nich byli, po prostu wyjechali i z dnia na dzień zabrakło tych osób. Wiele problemów, wiele decyzji trudnych, które podejmowały samorządy.
Dobrze.
No, liczmy na to, że to, co jest największą siłą i tą wartością dodaną Polaków, czyli to zaangażowanie na poziomie nas, obywateli, będzie tutaj tym elementem decydującym.
No, w to <clears throat> zaangażowanie obywateli to oczywiście nikt nie wątpi, bo większość, właściwie wszyscy z nas zachowujemy się w sposób, który jest absolutnie godny podziwu i szacunku, ale dziś w audycji rozmawiamy o takich konsekwencjach bardziej nazw- nazwałbym to ekonomicznych, gospodarczych, tych konsekwencjach, które dotykają budżetów y, samorządów. No i także między innymi o tym, czym są zamówienia publiczne, bo tutaj także pewne procedury trzeba realizować, choć dzisiaj wszyscy widzimy, że te procedury kompletnie nie przystają do rzeczywistości. Pan doktor Marcin Baran.
Właśnie, Bartek podniósł bardzo wiele wątków, oczywiście absolutnie ciekawych, ale może zatrzymajmy się na chwilę na samorządzie, bo ja tutaj, o ile oczywiście jestem w stu procentach przekonany, że nie ma nigdzie pełnego przygotowania, to jednak patrzę troszkę bardziej pozytywnie na, na tę sprawę niż przedstawił to mój kolega. Ja jestem przekonany, że samorządy w tej chwili już bardzo dobrze zdają lekcję czy egzamin z tego, co miały do zrobienia i naprawdę poruszają się sprawnie, zachowują się bardzo odpowiedzialnie. Natomiast oczywiście potrzebują pewnych impulsów. Też wiem po rozmowach z kilkoma samorządowcami, że odbywają się takie spotkania koordynacyjne z wojewodą, bardzo regularne, także miejmy nadzieję, że w tym zakresie szeroko rozumianej obrony cywilnej czy przygotowania my jesteśmy tutaj gotowi i chyba paradoksalnie pomógł nam w tym wszystkim COVID, bo zinwentaryzowaliśmy miejsca odosobnienia, zinwentaryzowaliśmy możliwości na przykład realizacji żywienia zbiorowego. To, to jakby nie patrzeć, samorządom w pewien sposób ułatwiło pracę, ale też wiem, że jest bardzo wiele takich przesłanek, kiedy prezydenci na przykład zastanawiają się, które rezerwy budżetowe mogą wykorzystać właśnie na cele rozwiązywania problemów uchodźców wojennych. Muszą zakupić, chociażby Bartek przed chwilą podniósł zagadnienie dostępności do łóżek. No to też jest pytanie, czy tutaj nie powinna się pojawić jakaś szybka regulacja w kraju, która na przykład na te cele umożliwiałaby inne cele, inne, inne formy zakupu niż w takich pełnych postępowaniach przetargowych. Więc wydaje mi się, że, że my tutaj jesteśmy gotowi, jeżeli chodzi o chęć, natomiast nawet te finanse chyba nie są aż taką barierą dla części, dla części samorządów, jak właśnie to, żeby sprawnie, szybko działać w zgodzie z prawem, żeby nie okazało się przy weryfikacji budżetu za rok, że coś było jednak nie tak i szkoda by było, żeby ten entuzjazm przełożył się na negatywne konsekwencje.
A ja cały czas wierzę w to, że ten entuzjazm nie zgaśnie, że nie będzie żadnych przeszkód, aby udzielić uchodźcom z Ukrainy wszelkiej pomocy, także tej najdalej idącej. Miejmy nadzieję, że to wszystko nie potrwa zbyt długo. A dziś Państwa i moimi gośćmi byli doktor Marcin Baron, dziękuję bardzo,
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
oraz doktor Bartłomiej Gabryś, również dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo i, i dołączając się do słów pana redaktora, pamiętajmy, że to będzie raczej maraton, a nie sprint i tak też rozdysponowujmy nasze siły i, i pomoc. Dziękuję.
Oczywiście nie muszę dodawać, że obaj panowie reprezentują Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach. Jeszcze raz dziękuję. Do usłyszenia.
Radio Katowice.